Hej, tu Cezar, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj na szybko omówimy sobie te dwie kosteczki, które dostałem na święta, yy, Meilongi, yy, w takim ładnym opakowaniu. Yy, obydwie to są yy, modyfikacje Skewba, więc to powinno was nie dziwić, że je mam, ponieważ ja lubię modyfikacje Skewba, jednej recenzji tutaj powinien link wyskoczyć, ale mniejsza, to są te dwie kosteczki. Myślę, że zaczniemy od tej. Tutaj oprócz tego, że układamy tak jak normalnie Skewba, to możemy przesunąć do połowy i tak obrócić. No więc mamy także układanie centrów. Oczywiście tak naprawdę tu chodzi o układanie centrów przede wszystkim w tej kosteczce. Kosteczce. No i bardzo fajna, przyjemna. To co jedyne, jedyne dla mnie minus, ale to tylko dla mnie minus, że mam problemy z ostatnim etapem na tej kostce i to mnie czasami denerwuje. Ale tak poza tym to jest super fajnie, przyjemnie. No przede wszystkim jest dużo frajdy przy układaniu tej kostki, a o to chodzi przede wszystkim w modyfikacjach, bo modyfikacje kostek służą tylko do dwóch rzeczy, żeby stały na półce i się ładnie prezentowały i żeby po prostu je się fajnie, przyjemnie układało. W przeciwieństwie do speedcubingowych kostek, gdzie chodzi o to, żeby się po prostu można było na nich fajnie, szybko układać. No. Yy, więc jest bardzo fajna kosteczka, polecam. Jak ktoś układa Skewba i chciałby jakieś, jakąś fajną modyfikację, która jest trudniejsza od Skewba i która się może aż tak szybko nie znudzi, to polecam tą i tą także, bo to jest bardzo fajna kostka. Niby nic, kręcimy rogami, nic się nie dzieje. Chociaż pewnie już część z Was wie, że chodzi tu o to, żeby trzeba do połowy przekręcić wszystkie narożniki i wtedy odblokowują nam się ruchy. Jest to modyfikacja Skewba, ponieważ teraz mamy ruchy odblokowane tak jak na Skewbie, tak jak na Skewbie. Możemy zrobić właśnie se sledgehammera. Bardzo fajna kosteczka ogólnie. Szczerze polecam.
Bardzo fajnie, przyjemnie się układa. Tutaj mnie żaden etap nie denerwuje. Chociaż przez początek, początkowy czas miałem duży problem, jak ułożyć tą kostkę. To, że jest to modyfikacja Skewba, trafiło do mnie przełomowo i już udało mi się ułożyć tą kostkę. No, nie wiem, jak będzie u was, nie będę wam zdradzał, jak się te kostki układa, ponieważ też jest to część całej zabawy, dojść do tego, no jak się te kostki po prostu układa. Więc kostki wam szczerze polecam, jeżeli lubicie modyfikacje, lubicie Skewba, to jak najbardziej te dwie kosteczki. No i cóż, mogę wam jeszcze pokazać, jak wyglądają pomieszane, bo myślę, że tak głupio będzie mówić o tych kostkach, takich modyfikacjach, nie mieszając ich, więc pomieszamy je jeszcze. Ok, jakoś mamy to pomieszane. Tak wygląda. Ach. Tak wygląda kostka pomieszana. Tak. No i ta jeszcze na szybko. Yy, oczywiście wiem, że mówię to już po raz kolejny, ale może niektórzy nie widzieli poprzedniego odcinka. Jak pewnie zauważyliście, mamy nową matę, więc możecie zagłosować w komentarzach, która wam się bardziej podoba, czy ta, czy poprzednia. Wygrany zostanie już na czas ewentualnego następcy, więc głosujcie. No i cóż, tak wyglądają kosteczki pomieszane. To będzie na tyle w tym odcinku. Dajcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobało. Zasubskrybujcie kanał po więcej wartościowych materiałów. No i napiszcie w, y, w komentarzach, która mata wam się bardziej podoba, bo jeżeli w końcu nie zagłosujecie, to będę wam tak ciągle o tym gadał. To będzie na tyle w tym odcinku. Pa!